Jeśli czeka Was jakaś bardzo długa podróż samochodem albo samolotem, albo Wasze dzieci nudzą się w samochodzie, nawet jeżeli jedziecie tylko kwadrans do babci, koniecznie obejrzyjcie ten odcinek. Zobaczycie nasze sprawdzone sposoby na to, jak zapobiec nudzie w podróży. Zabawki na podróż to zawsze trudny temat. Fajnie wtedy zaproponować coś nowego naszym maluchom, żeby je tym bardziej zainteresować, ale wiadomo, że nie każda zabawka sprawdzi się w podróży. Zobaczcie, co polecamy najbardziej. Zaczynając od najmłodszych dzieci, to jest mój hit. To jest żyrafa z takim oto uchwytem. To zaczepiacie na tą rączkę taka, która jest przy siedzeniu. I ponieważ to jest wersja do samochodu, to zobaczcie, jak to może być długie. Na pewno dosięgnie do dziecka, które siedzi w foteliku. Tutaj jest pierwsza zabawka, czyli jest lusterko, w którym dziecko może się przeglądać, może chwytać tą żyrafkę. I macie cztery uchwyty, bo to tak naprawdę nie jest zabawka, tylko to jest uchwyt na ulubione wasze zabawki. Możecie tutaj zaczepić smoczek, grzechotkę, inną zabawkę. O, na przykład tutaj możemy wpiąć tę. Kocyk, przytulankę, wszystko. Te uchwyty są tak zrobione, jak widzicie, każdy jest inny, że spokojnie zaczepicie wszystko, co, czym wasze dzieci lubią się bawić i na pewno nie zgubią tego w samochodzie. A jeżeli to sobie skrócicie, hopa, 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 to świetnie sprawdzi się też w wózku. Do wózka jest druga wersja, troszeczkę mniejsza, ale ta jest moim zdaniem bardziej uniwersalna. Tu jest jeszcze kieszonka na coś, co może się przydać, na przykład chusteczka, albo smoczek, albo dodatkowa zabawka. Dla nieco starszych dzieci bardzo fajnie się sprawdzają te przyssawki. Są duże, można je ze sobą łączyć, można je gryźć, można je sobie dotykać, bo one mają tutaj takie wypustki fajne. Mm, można nimi grzechotać, każda z nich grzechocze, mogą skakać, ale są na tyle poręczne, że dziecku będzie łatwo je utrzymać w rączkach i powinny fajnie zająć uwagę. Przyssawki są też w wersji dla większych dzieci. Są po prostu mniejsze. Też się łączą i tutaj wchodzi bardzo fajny element zabawy tymi przyssawkami, bo dzieci większe już mają dłuższe ręce i większy zasięg. Te przyssawki, one przywierają do każdej gładkiej powierzchni. W związku z tym dziecko może je sobie przyczepiać do wewnętrznej strony drzwi, do szyby, do wszystkiego, co znajdzie gładkiego, pewnie też do fotela z przodu, jeżeli ma plastikową obudowę. Będzie wiele opcji zabawy. Rzeczą bardzo poręczną na podróż są zagadki. Pewnie znacie czuczu. To są takie książeczki. One są, jest ich bardzo duży wybór dla dzieci w bardzo różnych przedziałach wiekowych. Nie sposób to rozwalić, zgubić. W takiej książeczce jest sto pięćdziesiąt zadań. To są zagadki logiczne, na wiedzę, na czytanie, na liczenie, na wszystko. Do tego są odpowiedzi, więc mm, nawet dziecko może trochę ściągać, jeżeli będzie taka potrzeba. Są też w wersji bardziej edukacyjnej, czyli literki, angielski i tutaj już y, przyda się pewnie trochę wsparcie rodziców. Natomiast czuczu są bardzo popularne i często przychodzą klienci i mówią, czuczu jest super, ale już znamy na pamięć. I wtedy, albo w pierwszej kolejności, jak kto woli, przychodzi z pomocą pan kapitan nauka, który ma bardzo podobnej formie, też w takiej, albo w formie takich książeczek zeszytów ze sprężynką. Podobny zamysł jest. Są to zagadki. Produkty obu tych firm charakteryzują się pięknymi ilustracjami. To są naprawdę rzeczy fajne w dotyku, estetyczne, ładnie zrobione, a przy tym przygotowane są przy wsparciu psychologów, edukatorów dziecięcych, pedagogów, więc ma to bardzo duży sens i to naprawdę nie są przypadkowe zagadki. Fajną opcją na podróż są też naklejki wielokrotnego użytku. Te są od Melissa and Doug. Format jest dosyć duży, natomiast przy, dzięki temu w podróży, jak dziecko to sobie położy na kolanach, to będzie miało taką dosyć stabilną powierzchnię zabawy. Naklejek jest dwieście i jest kilka plansz, które można aranżować w różne obrazki. Te naklejki są wykonane z folii elektrostatycznej, czyli takiego materiału, zaraz Wam pokażę. O, on się nie przyklei na przykład w samochodzie do szyby i nie będzie tego, nie będziecie tego mogli zdjąć, tylko nawet jeżeli się przyklei, to nie zostawi śladu. Tutaj można to sobie elegancko przykleić i wystarczy tylko podważyć i przykładamy do innego miejsca. To był hit mojego syna. Ja już, mi się ten dźwięk śnił po nocach, ale on się na tym świetnie nauczył dodawać na pełnych liczbach, bo tutaj mamy setki zawsze za punkty, ale on dodawał albo jedności, a później dziesiątki się uczył dodawać, a później setki w ten sposób. I element współzawodnictwa, ile punktów zdobył, był naprawdę bardzo pasjonujący. On potrafił się tym bawić całą długą podróż. Więc i z tego co wiem, innym dzieciom też się to bardzo podoba. To są rzepy bunchems, ale właśnie w takiej walizce i z taką podkładką tutaj do mm, układania. To są takie kulki plastikowe z takich haczyków jakby maciupeńkich, które idealnie przywierają i do tej powierzchni, i do siebie. O. I można składać różne rzeczy, a przez to, że one tak się sklejają fajnie i łatwo rozłączają, to można sobie nimi operować w samochodzie. Numer jeden wśród zabawek na podróż i w ogóle na wszelkie wyjazdy i wakacje, bo są bardzo poręczne, to są gry magnetyczne The Purple Co. Zajmują minimalną ilość miejsca. Elementy się nie gubią, bo cały czas do siebie Przywierają na magnesy. Jak widzicie, nie wysypują się te wszystkie klocuszki. Są małe, poręczne, jest bardzo duży wybór dla różnych grup wiekowych. Są gry wśród nich gry logiczne dla jednej osoby, gdzie polega to na robieniu zadań, które są w instrukcji. Są gry, w które można grać parami. Teraz pojawiły się też takie zestawy, dwa od razu pudełka w jednym, w jednej paczce, żeby było więcej plansz. Jeśli zatem wybieracie się w podróż, to oprócz piosenek, tradycyjnych gier w sprawdzanie rejestracji samochodu i liczenie krów po drodze, zabierzcie dzieciom jakąś fajną nową zabawkę, a podróż Wam minie szybko i bez nudy. Szerokiej drogi!